Witam Państwa już nie dwa razy dziennie, jak mi się wydawało, bo mam dość, yy, dość mam historii, a zwłaszcza sensacji, a zwłaszcza wielkich wydarzeń. Za dużo tego jest. Więc tak jak mi się uda, to pewnie raczej raz dziennie. No i nie o sensacjach i żadnych clickbaitów. Sensacje na razie proszę łowić gdzie indziej. Jeszcze lepsze niż dotąd media narodowe pod nowym kierownictwem chyba zamierzają łączyć sensacyjne odkrycia z rzetelnością i taką dogłębnością analizy. Polecam kanał Mediów Narodowych na YouTubie i, pro, i, i Media Narodowe, Media Narodowe portal na, na, w internecie. Przepraszam, przebiegłem się ostro przed chwilą i, i w ogóle zasypiam po prostu normalnie, ale właśnie teraz się obudzę. Więc trwa oczywiście próba totalitarna, dzieje się wiele. Są doniesienia z, ze stanu Wiktoria, są mniej radykalne doniesienia z różnych miejscowości w Europie, w Ameryce, z Nowego Jorku. Podobno w Glasgow zaczęły się znowu jakieś obostrzenia, zamknięcie miasta, chyba nie jakieś bardzo straszne. No warto to oczywiście zbierać. W Polsce też mamy sytuację bardzo niejasną i bardzo niepokojącą. Mamy niekonstytucyjny stan epidemii cały czas. Mamy nielegalnie wybranego prezydenta. Mamy rząd i partię rządzącą z ogromną odpowiedzialnością za przeprowadzony wiosną lockdown, no i za tam różne afery i inne rzeczy. Mamy niejasną sytuację w Berlinie. Nie wiemy, kto stoi za ruchem suwerenistycznym, który się ujawnił w Berlinie. Może ktoś wie, co się dzieje w Berlinie teraz. Co się dzieje? Jest wtorek. W niedzielę policja sprzątnęła miasteczko protestujących. Na stronach Querdenken i u różnych moich nowych znajomych internetowych nie pojawiają się jednak żadne ciekawe nowiny. Może ktoś z Państwa wie, co się dzieje w Berlinie i innych miastach Niemiec. Czy są protesty, czy ktoś gdzieś tkwi pod jakimiś budynkami użyteczności publicznej, czy są jakieś demonstracje. No ale dobrze, dzieje się wiele, a ja się czuję potrzebny jako historyk, bo teraz naprawdę wypada rozumieć historię, która nam zaczęła przywalać. Po prostu przywalać.
Jako historyk no chcę parę rzeczy podrzucić Państwu. Robiłem to z jakimiś tam rozmaitymi uczniami w szkołach, w czasie swoich epizodów szkolnych, z dziećmi swoimi, z kim się dało. Bo mnie tego nauczono. Pierwszej najważniejszej rzeczy, to znaczy krytyki źródeł. Dostajemy informacje o rzeczywistości, oczywiście przez te tam zmysły, czasami z pomocą okularów, a to już jest pewna przeszkoda. Okular może, okular może prawy inaczej <laughs> skrzywiać rzeczywistość, a lewy inaczej. Ale przeważnie rzeczywistość dociera do nas jako, jako przekaz, tradycją od kogoś. I te przekazy, ich wiarygodność, ich treść w ogóle trzeba po prostu umieć badać. No ale to nie, nie jest na jeden krótki wykład, tylko na wieloletnie studia. A miałem z tym do, do czynienia jako historyk, bo praktykowałem ten zawód jako dziennikarz, troszkę śledczy czasem, no i także w ogóle w życiu. Więc chcę się podzielić takimi no, wyrywkowymi dzisiaj uwagami na ten temat. Weźmy, dzisiaj dostałem bardzo wiele, dostaję, dziękuję bardzo za, za linki, za różne wiadomości. No ja je oczywiście badam zawsze, tak samo jak badam każdego, czy prawie każdego z moich nowych znajomych na, w internecie. Zaglądam oczywiście do Google'a, kto to jest. Jeżeli kogoś z Państwa nie ma w Google'ach, to od razu zadaję pytanie, czy ty jesteś, czy ciebie nie ma. W Google'ach cię nie ma. No ale to chyba normalne, to już teraz nikogo nie obraża ani nie dziwi. W każdym razie z tą krytyką źródeł to jest tak, że no jak właśnie dostałem informację, że jakiś link do jakiegoś portalu lubelskiego, że policja nałożyła tyle a tyle ostatnio mandatów, że złapała kogoś w busie i nałożyła mandaty przeważnie, tylko poucza za brak maseczek, to w tym przekazie, w tym tekście dziennikarskim od razu znalazłem problemy, tak? Problemy z wiarygodnością, bo tam informacje o do tej pory wlepionych karach przez policję, mandatach i sprawach skierowanych do sądu dotyczyły stanu do pierwszego sierpnia, a tekst był z dwudziestego ósmego sierpnia, a więc była to mocno nieaktualna informacja z poli-, z policji, a, w, a informacja o y, siedmiu ukaranych y, mandatami w busie była w ogóle bez daty. Nie było wiadomo, kiedy to jest. Zwracajmy uwagę na takie drobiazgi. To jest właśnie krytyka źródła. To jest wielka praca historyka, dziennikarza, prokuratora, każdego, kto krytycznie jest nauczony badać rzeczywistość, a dobrze by było, żebyśmy to byli my wszyscy, nie tylko prokuratorzy i historycy. Dziennikarze już tego nie robią od dawna. Ten zawód zdechł.
Teraz no, dwie, dwa przykładowe błędy, które w takim rozumieniu właśnie historii, która nas teraz dotyczy. Dwa przykładowe błędy, które, z którymi zderzyłem się ostatnio. Zupełnie przykładowe, zupełnie to dwa spośród tysięcy błędów, które popełniają moi bliźni i ja sam oczywiście też, do swoich też się chętnie kiedyś przyznam, do tego, jak, jakie błędy popełniałem w tym ocenianiu sytuacji ludzkiej wokół mnie, rzeczywistości i historii. Kiedyś opowiem o swoich błędach i o, o tym, jak z tego ktoś mnie wygrzebał, czy jak ewentualnie sam się wygrzebałem. Ale teraz wezmę się za innych, za bliźnich. Przyjemniej. Otóż pewien bardzo zacny profesor i bardzo mądry profesor fizyk zajął się cudem nad Wisłą i tym, że niezależnie od, że nie, nie wspomi-, nie, niezależnie od tego, czy Matka Boska, Matka Boska Łaskawa, patronka Warszawy ze Starego Miasta ukazała się bolszewikom, czy nie, bo to zasadniczo jest treść cudu nad Wisłą, on mówił o tym, że cudem była wyjątkowo nieprawdopod-, wyjątkowo nieprawdopodobny zbieg wyjątkowo nieprawdopodobnych wydarzeń, wśród których wymienił akcję zdobycia, zresztą przypadkowego zdobycia radio, radiostacji bolszewickiej, znaną z wielu źródeł, nawet z Gazety Wyborczej. Pan profesor, którego zresztą naprawdę bardzo cenię jako badacza rzeczywistości, człowieka nieposzlakowanej, kryształowej uczciwości, autora też znakomitych książek, także śledczych, popełnił błąd jako historyk. Jako historyk i badacz zjawisk społecznych. Mianowicie przeniósł zdarzenia rzadkie, tak to nazwał, zdarzenia rzadkie, to jest jego, jego termin z dziedziny fizyki cząstek elementarnych, zdarzenia ekstremalne też się mówi tak w fizyce, przeniósł z poziomu subatomowego, który ma to do siebie, że zdarzenia tam można, prawdopodobieństwo zdarzeń można wyliczyć mniej więcej tak, jak się wylicza prawdopodobieństwo przy rzucaniu kostką sześcio, sześcienną. Takie, to jest aleator, aleator, aleatoryjność, tak, od alea, kość, o, mówimy o kościach, tak, do gry. Czy losowość, czy aleatoryjność to jest takie coś, czegoś tam uczymy, prawda, na matematyce, przynajmniej niektórzy. Ja się tego nie uczyłem, bo miałem, byłem w klasie humanistycznej w liceum i się w ogóle mało uczyłem matematyki. Bardzo żałuję. Otóż pan profesor fizyk przeniósł z poziomu subatomowego do poziomu ludzkiego, społecznego, historycznego, przeniósł badanie prawdopodobieństwa zdarzeń rzadkich, czy ekstremalnie rzadkich.
Tymczasem rynek, czyli zjawisko ludzkie, czy Bitwa Warszawska, zjawisko ludzkie, które to zjawiska zresztą są otoczone zjawiskami, no może nie ludzkimi, ale też bardzo złożonymi, chaotycznymi, no to są właśnie zjawiska chaotyczne. Do nich się stosuje teorię chaosu. Do zjawisk, do, ludz-, do zachowań mas ludzkich, czy, na, czy w czasie wojny, czy na rynkach, czy w polityce nawet, stosujemy teorię chaosu. Różne teorie chaosu zresztą można stosować. A przede wszystkim nie wiem, powinniśmy wiedzieć z życia, że nie można do, do niej stosować prostych zabiegów rachunku prawdopodobieństwa, tak jak przy rzucaniu kostką. Tych kostek, po prostu tych kostek rzucanych przez los czy przez Boga może, w rzeczywistości społecznej, pogodowej na przykład, klimatycznej. Tych kostek jest nieprawdopodobnie dużo. Inaczej obliczamy prawdopodobieństwo pojedynczego zdarzenia w fizyce cząstek elementarnych, a inaczej na przykład prawdopodobieństwo sukcesu lub niepowodzenia w osiąganiu celu taktycznego na wojnie. W świecie ludzkim wszystko, co się zdarza, zdarza się ze stosunkowo małym prawdopodobieństwem. Po prostu każde wydarzenie jest w pewnym sensie cudem. Łatwo przewidzieć, stosun-, stosunkowo jeszcze łatwo przewidzieć pewne ogólne trendy, bardzo trudno przewidzieć jednostkowe zdarzenia, bo jest ich po prostu bardzo dużo i mają, każdy z nich ma ogrom przyczyn, no i też każdy z nich ma ogrom skutków, tak? Te łańcuchy przyczynowo-skutkowe są nie do prześledzenia, a bardzo trudne. Jako ludzkość jesteśmy chaosem reagującym bardzo silnie, jako całość, na bardzo malutkie zaburzenia parametrów. No, to są te słynne skrzydła motyla, tak? To samo dotyczy właśnie pogody, z którą jesteśmy współzależni, innych wszelkich wielkich zakresów rzeczywistości. W ogóle przyszłość jest z zasady nieprzewidywalna. Niektórzy są, niektórzy są deterministami, ale <laughs> determiniści też nie umieją przewidzieć przyszłości. Dowiedliby prawdziwości swojej deterministycznej filozofii, gdyby z dużym prawdopodobieństwem zawsze przewidywali przyszłość, a nie robią tego. Znaczy, krótko jeszcze raz, raz wyjaśnię. No, niewielkie zaburzenie warunków początkowych w tych chaotycznych rzeczywistościach powoduje rosnące wykładniczo z czasem zmiany w zachowaniu układu. To, to, układu. To jest cytat z Wikipedii po prostu, z polskiej Wikipedii. Drugi błąd, z którym się spotkałem ostatnio, to był dobór Dobór faktów pod tezę. Żyjemy z pewną tezą. To jest straszliwy błąd wszystkich, nawet wielkich uczonych. To był mój błąd, kiedy pisałem doktorat z historii. Miałem pewną tezę przed zbadaniem na podstawie nielicznych źródeł i faktów. Wypracowałem sobie tezę i potem podpasowywałem resztę, resztę pod tę tezę. W ogóle wszyscy generalnie to robimy w życiu. To się nazywa uprzedzenie. Po prostu uprzedzenie. Prejudicjum. Przedsąd, przesąd, przesąd, przedsąd. Prejudicjum. Sąd nie oparty na solidnym zbadaniu wszystkich dostępnych faktów. Mój kolega, który mnie teraz nie lubi, a którego ja bardzo cenię i bardzo jestem mu wdzięczny za, no, za różne rzeczy, napisał, wygłosił i opublikował referat na temat tego, że Hitler był człowiekiem Wall Street. Popełnił pewien błąd, bo mnie, historykowi, kazał go przeczytać, ofiarował go i chciał uwag. No ja byłem uczciwy i te uwagi bardzo oględnie mu przekazałem es em esem, no i chyba się obraził. Nie było tam w ogóle żadnych referencji bibliograficznych, no jakieś cytaty, ale nie wiadomo skąd. Nie mogłem sprawdzić, skąd to wziął, czy dobrze interpretuje, czy ja bym tego inaczej nie, nie zinterpretował tych źródeł. Krótko mówiąc, było to z punktu widzenia no, his-, metody historycznej bezwartościowe, bezwartościowe dzieło, chociaż z drugiej strony oczywiście wartościowe jest to, że ktoś się bierze za historię. Ktoś, kto nie ma o tym pojęcia. My, mój kolega jest miłośnikiem Antoniego Suttona, autora takich no, rewelacyjnych, od-, odkrywczych książek o wieku dwudziestym, które wyjaś-, wy-, wy-, wydobywają rolę, no właśnie Wall Street, tak, czy tych wielkich finansistów w dwudziestowiecznej historii. Tutaj też znowu wyrażam wdzięczność Józkowi Białkowi, Wojciechowi Trojanowskiemu, czyli wydawnictwu Wektory, za to, że to wydawali. Mam zastrzeżenia do przekładów i redakcji, ale książki są bardzo wartościowe. Więc jeszcze raz Józek, podziękowania wielkie za książki Suttona. Tym, tam też jest dobór pod tezę. Jest to dużo mniej wyraźny dobór pod tezę, ale Sutton wyraźnie miał tezę. Roosevelt był człowiekiem, Franklin Delano Roosevelt był człowiekiem Wall Street. No i teraz znajdujemy na to dowody. Cały czas, jako, jako socjalistyczny prezydent też był człowiekiem Wall Street. Zresztą oczywiście to jest prawda. Sęk w tym, że w zasadzie nie ma ludzi czyichś.
Nami kieruje, jako zwierzętami, bo jesteśmy zwierzętami, chociaż nie tylko zwierzętami, kieruje nami egoizm połączony w skomplikowanej takiej skojarzeniu z instynktem stadnym. Bo ludzie są zwierzęciem, jesteśmy zwierzętami stadnymi. Jak wilki, psy, tylko że psy żyją w stadzie ludzkim, jak być może jakieś tam kopytne rozmaite, owieczki. Zresztą w historii są porównania ludzkości do owczarni i nie są głupie. Więc ten egoizm jest połączony z instynktem stadnym, ale jest to egoizm. To znaczy każdy szuka swojego biznesu. Jeżeli każdy szuka swojego biznesu, to nikt do końca nie jest czyimś człowiekiem. Po prostu. Ani Hitler nie, nie mógł być do końca człowiekiem Wall Street, ani Roosevelt, ani nikt na Wall Street nie mógł być człowiekiem Wall Street. Bo Wall Street to jest po prostu żmijowisko i zawsze było, w którym każdy walczy z każdym. Nie tylko Wall Street. Wszystkie tego typu środowiska takie właśnie są. Tam rządzi egoizm. I już cała teoria o człowieku czyimś upada. Ciągle słyszę o tym, że ktoś jest czyimś człowiekiem. No, yy, ktoś pracuje dla kogoś, bo mu płacą. Ktoś pracuje dla kogoś, bo ma ekspektatywę, że mu zapłacą. To już bardzo głupie. Że może kiedyś się tam czegoś doczeka, jakiegoś ochłatu. To prawda, tak ludzie działają, ale mało kto działa tak całe życie, a bardzo wielu działa tak dla różnych zleceniodawców. Więc z tym czyimś człowiekiem to jest zawsze bardzo ryzykowna teza. No i no jeszcze muszę powiedzieć to, no, że poza tym egoizmem i instynktem stadnym często, często nami, zwłaszcza ludźmi no, tak zwanymi duchowymi, albo ludźmi bardzo mającymi taką zinternalizowaną religię, na przykład katolicką czy chrześcijańską w ogóle, albo muzułmańską też. Nimi kierują dążenia takie bardziej ludzkie, mniej zwierzęce, no bo zwierzętami nie kieruje z reguły, no nie kieruje oczywiście wytrenowana wola i wytrenowany rozum, bo to są nasze ludzkie, tylko ludzkie właściwości, cechy, dary, ale tymi ludźmi kieruje czasami pewna, pewne cele dążenia wykraczające poza doczesność. No to, to nie są rzeczy zwierzęce. No ale to, i to też trzeba brać pod uwagę, badając historię. Ludzie naprawdę takimi rzeczami się kierują. No i to tyle na, na dziś. Już dzisiaj drugiej pogadanki nie będę tutaj nagrywał, absolutnie. I mam nadzieję, że, że wprawdzie nie będę miał, na pewno nie będę miał dużo, dużo kliknięć, Ale zwłaszcza, że to jest bardzo długa pogadanka, najdłuższa chyba w ogóle moja pogadanka. Tak, osiemnaście minut, patrzę właśnie. Ale mam nadzieję, że nie tylko moje interesowne wyrazy wdzięczności i zaczepki pod adresem mniej lub bardziej nazwanych po nazwisku adresatów, ale również sama treść może kogoś zainteresuje. Proszę o subwencję. Ten błąd już był, powtórzyłem. Nie, subwencji nie chcę, nie chcę pieniędzy od nikogo. Pieniądze uzależniają. Chcę subskrypcji i chcę tak zwanych łapek w górę. Dziękuję bardzo.